Tak wyglądał znany świat w 1570 roku, blisko 80 lat po odkryciach Kolumba i 60 po Magellana. Tak natomiast wyobrażono sobie świat w starożytności. Zastanawiacie się, gdzie są kontynenty? Nie ma. W Babilonie wierzono, iż to oni są w centrum i specjalnie wykreślili inne nacje i narody z ich map. A tutaj mapa z 1100. Prawda, że dokładna? Witam Was w szerokim omówieniu, jak ludzkość postrzegała świat w przeciągu blisko 6000 lat istnienia naszej cywilizacji. Zapraszam. Dzisiaj każdy z nas nosi przy sobie atlas świata. Mapa naszego globu jest dostępna na wyciągnięcie ręki. Kiedyś natomiast nasi przodkowie musieli posiłkować się trudnym fachem kartografii ręcznej. Mapy pomagały i pomagają w odnajdywaniu się w położeniu określonych lokacji, państw, miast, kontynentów, rzek bądź wiosek. Tutaj widzimy jedną z pierwszych map Germanii, naszkicowaną przez Ptolemeusza z Aleksandrii koło roku 170. Jest to fragment większego pierwszego atlasu. Jednak cofnijmy się do zupełnych korzeni. Pierwsza mapa świata. Jak wyglądała? Najbardziej znaną i zbadaną mapą świata jest ta babilońska. Datowana jest na VI wiek przed naszą erą, choć uważa się, iż jest to kopia jeszcze starszej tabliczki z wieku IX przed Chrystusem. Opisując dokładniej, mamy zapis kraju otoczonego morzem. Jak wcześniej wspomniałem, Babilończycy ze względu na religię jakoby wymazali inne nacje ze swoich map. I mowa tu oczywiście o Persach, którzy zaczęli się osiedlać w tamtym terenie. Treści są zapisane w języku Sumerów, a więc udało mi się je rozczytać. To znaczy nie mi, a kartografom dzisiaj. Po prawej macie, prawda, legendę. Prawdziwą rewolucją dla kartografii były wielkie odkrycia geograficzne, ale zanim do nich przejdziemy, pokażę Wam, jak wyglądał świat do 1492 roku, znany Europejczykom. A oto mapa. Widzimy na niej odkrytą Afrykę, Europę i część Azji. Były to jedyne tereny znane w tamtym czasie, a ogromny krok dla kartografii uczyniło, a jakże, prawda, Imperium Rzymskie, które zaczęło stawiać na rozwój infrastruktury drogowej, jak i fortów na granicach. Teraz czas omówić najbardziej emocjonującą erę dla wszystkich miłośników odkrywania nowego świata. Otóż przedstawiam Wam mapę tuż po odkryciach geograficznych Kolumba oraz Magellana. Nowo odkryte tereny były nazywane, a jakże nowym światem, i stały się źródłem handlu żywnością, bogactwami oraz niewolnikami. O zasiedlaniu nowych terenów w XVI wieku wrócimy w następnym odcinku, ponieważ to, jak powstawały na przykład Stany Zjednoczone, jest równie ciekawym tematem. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, co sądzicie.
A tutaj taki szybki przelot, jak Europejczycy odkrywali nowe tereny z biegiem lat. Na mapie widzimy brzegi Ameryki, część Ameryki Łacińskiej oraz Filipiny, na których zginął Magellan. Pierwszym krajem, który dokładnie opisał swoje granice, była o dziwo Francja. W 1670 roku włoski astronom Giovanni Domenico Cassini, dyrektor Obserwatorium Astronomicznego w Paryżu, rozpoczął pracę nad projektem dokładnej mapy kraju Napoleona. Prace trwały ponad 100 lat i zakończyły się w 1789 roku. Brały w nich udział blisko 4 pokolenia rodziny Cassini. Skala wykonanej mapy wynosiła 1 do 86 tysięcy, a całość składała się ze 182 arkuszy narysowanych na miedzianych płytkach. A co jeśli chodzi o nasz kraj, Polskę? Ano tutaj możemy się odwołać niestety głównie do krzyżackich prac, ponieważ to oni zapoczątkowali kunszt kartografii w naszym kraju, opisując głównie Prusy. Wiadomo, wcześniej mapy również się pojawiały, choć mało z nich się zachowało lub były one bardzo niedokładne. Pierwszą mapą naszkicowaną przez Polaka ukazała się około roku 1526. Została ona naszkicowana przez Bernarda Wapowskiego. Na koniec taki szybki timelapse, jak zmieniały się mapy świata na przestrzeni lat. Jak widać, postrzeganie świata zmieniało się kosmicznie na przestrzeni lat, a jego ogrom i wielkość fascynuje nas do dziś. Jeśli doceniasz to, co robię, zachęcam do subskrypcji, do komentowania. Na razie, cześć.